Siema widzowie! Wystartował jedyny w Polsce Mob Cash na serwerze chmurkamc kropka p l. Wbijajcie, mega fajna rozgrywka, szybka, szybko fajna kasa leci. Wbijajcie, są eventy, można wygrać normalnie sobie skrzynkę wartą dwadzieścia pięć złotych, chmurkę boxa. Czasami są losowania, każdy na serwerze może wygrać. No opyla się naprawdę, grajcie, zdobywajcie kasę. No, no wystarczy zabijać moby, a z mobów dropią takie lootboxy. Otwieracie, normalnie kasa wam dropi, są to też bossy na każdej arenie. Możecie je zabić, dostajecie poziomy. Z poziomów są potrzebne, żeby, żeby dojść do następnej areny. Polecam, wbijajcie. No opyla się, serio mówię. Darmowa kaska. Wbijajcie.